Macik Virago pięć trzy pięć teraz. No już silnik trochę zacząłem ogólnie motocykl rozbierać. Przyjechał tutaj powiedzmy wstępnie na gaźniki. Podobno motor miał kiedyś jakiś duży serwis robiony, nie wiem, klient coś mówił, że tam są uszczelki wymienione w silniku, że był rozbierany, sprzęgło robione i takie tam sprawy ogólnie. Gaźniki też podobno były robione, ale motorek ma problem z paleniem, gaśnie, z jazdą, z trzymaniem obrotów, bo ja go odpalałem, sprawdzałem, no to tak nieciekawie pracuje, więc jesteśmy wstępnie umówieni na temat robienia gaźników. Oczywiście zmierzę kompresję tu w silniku, co i jak, czy wszystko jest ok. Już się zacząłem brać za pracę, także działamy. Wstępnie rozebrany. Kompresja jest zmierzona po dziesięć bar na cylinder, praktycznie jeden dziewięć i pół, drugi dziesięć, to jest ok. Zdemontowałem gaźniki i teraz tak, krótce do wymiany idą. Już jest to po rozmowach z klientem i teraz tak, łap ostrość. O, tak wyglądają krótce. Oba. Nie tylko tu popękane. To jest do wymiany. Dobra, to tak. Jestem po rozmowie z klientem, bo motorek już troszkę rozebrany. I tak, bezdyskusyjnie, krótce do wymiany. To nie tylko tu spękane, ono tu. Drugi jest taki sam. Całe, po prostu całe. Już były klejone tutaj, jakieś masy też są. To się do niczego nie nadaje. Kolejny aspekt, gaźniki rozebrane praktycznie na części pierwsze, chociaż jeszcze nie do końca, bo one tu mają mnóstwo dysz. Jeszcze niektóre pozostawiałem w środku. E, I tak, dysze mają poobrabiane gwinty, nie wszystkie, ale dobrze, że się wykręcają. E, tu muszą wlecieć kompleksowe, totalne zestawy naprawy, naprawcze łącznie z tym. Bardzo prawdopodobne, że motocykl nie chce chodzić, słaba reakcja na gaz, bo to wszystko jest plastikowe. Ta membrana nie chodzi płynnie, tylko ona przeskakuje. Ona jest już taka i ta membrana i ta przepustnica nie chodzi płynnie, tylko ona ma przejścia skokowe. Ta jest w gorszym stanie. No, to się nadaje do wymiany. Tu uszczelki mamy przykręcające. Ogólnie te gaźniki na pewno nie były czyszczone za bardzo, albo się ktoś nie przykładał w ogóle do tego. Tu też mamy zaworek e, powietrzny do wymiany. To są śrubki. O, tak wyglądają. Złapię ostrość.
No to raczej nie jest po czyszczeniu, i to jest, tu paliwo jest od tej strony, tak? Także bezapelacyjnie taki kompleksowy zestaw naprawczy z membranami. Są takie do tych gaźników, ze względu, że ten motocykl ma już prawie trzydzieści lat. Taki kompleksowy, wszystko wleci, łącznie z dyszami nowymi, także tu też damy nowe dysze już, bo w takich zestawach są. I wtedy będziemy mogli motorek uruchamiać, regulować. Co zostało ustalone z klientem, że będzie sprawdzany rozrząd. Jeden tykielek sobie ściągłem, ale to już nie dzisiaj. Będzie sprawdzony rozrząd, przedni, tylny, zawory. Mam posprawdzać wszystko po jakimś magiku, który tu był podobno. Także no, sprawdzimy to kompleksowo wszystko, żeby mieć pewność, że to nie tylko, że to w razie co są winne gaźniki i te trzydziestoletnie membrany i, i uszczeleczki, a, a nie, że coś jeszcze w silniku nie gra, że jakiś przestawiony rozrząd albo coś w tym stylu, tak? Kompresja tylnego cylindra. Rozrząd posprawdzany, tył, przód. Wszystko jest na znakach. Wszystko posprawdzałem. Zgadza się, także tu jest temat ok. I, i, no i są za luźne, przynajmniej na przednim cylindrze. Tu mamy dwanaście siedemnaście setek, czyli najlepiej ustawić na środku, tak? To jest listek piętnastka, który wchodzi totalnie leciutko, czyli one są, one są za luźne. Przypuszczam, że tu dwudziestkę włożę bezproblemowo, wchodzi jak ten. Tutaj mamy siedem setek, dziesięć, yy, siedem setek, dwanaście setek i najlepiej ustawić na dziesięć setek. I dziesiątka też mi wpada luźniutko, przechodzi jak, także no oba są za luźne te zawory na przodzie, więc poprawiamy, a później tył. Dobra, to tak jak widać przyszły wszystkie zestawy do czoperka. Tak, nowe króćce, e, zestawy naprawcze na przedni, na tylny gaźnik. Membrany miałem kupować same, ale dość dostałem dobrej jakości całe z tłoczkami. E, zaworki powietrzne i zaślepki dysz wolnych obrotów, jak i dysz głównych. Tutaj nawet takie rzeczy są w tym gaźniku i te zaślepki chodzą w korpusy, żeby paliwo nie leciało na przykład dołem, tylko przez odpowiednie otworki. To też trzeba wymienić. Wszystkie te rzeczy kosztowały majątek, nie będę już tu mówił.
Ale te gaźniki są bardzo stare i skomplikowane. Ale do rzeczy, teraz tak. Jak ktoś sobie czyści te gaźniki, to musi pamiętać o jednym. Albo wymienia membrany. Zacznijmy od tego. Tam jest taki otworek w membranie. Tutaj, o, ten z boku. Tak? Ta dziureczka. I ta dziureczka w gaźniku, jak jest włożona, ma konkretne położenie co do tego języczka. Czyli membrana wchodzi w jedną pozycję i ten tłoczek też ma ustaloną jedną pozycję. Jak zmieniacie samą membranę, to musicie ustawić to tak samo, bo jak tą dziurkę gdzieś ustawicie inaczej na membranie, to już gaźniki nie będą pracowały poprawnie. Już będzie motocykl źle chodził, tak? To ma u- ułożenie konkretne. Dlatego mówię, te gaźniki są bardzo skomplikowane, to jest jeden temat, a drugi temat jest taki, że e, gaźnik przedni od gaźnika tylnego różni się elementami. Ma dyszę wolnych obrotów innego rozmiaru, e, przedni od tylnego oraz iglice, które mają stożek taki na sobie, ścięcie. Jedna iglica ma stożek krótszy, druga iglica ma stożek dłuższy. I to jest każde dedykowane pod każdy gaźnik. Jeżeli ktoś sobie rozbierze i nie sprawdzi tego, to później może łatwo pomieszać i nie dojdzie ładu z tymi gaźnikami w ogóle już, tak? Bo to nie będzie chodziło. Czyli nie można mylić, jeżeli nie wymieniamy zestawów nic, to trzeba pilnować się, żeby nie pozamieniać membran, czyli z iglicami, żeby nie pomylić ich, oraz dysze, żeby też ich nie pomieszać. Tych dysz tu jest też mnóstwo, ale dysza wolnych obrotów się różni, że tak powiem, rozmiarem przód, tył, no i stożek w iglicy. No i pamiętać w tych gaźnikach o tym, że ta dziurka jest konkretne, ma pozycję do tego języczka, tak? Tego też nie można, jeżeli zmieniamy samą membrankę. Tak, tak to wygląda. Cały zestaw mam, wszystko kompleksowe, zostaną tylko tak naprawdę w tych gaźnikach korpusy, wszystko zostanie wymienione. Niestety po trzydziestu latach to tego wymagało, żeby w ogóle próbować re- regulować te gaźniki i, i ustawiać je, bo na tych starych elementach nie było takiej opcji. Plus do tego były tam poniszczone tak dysze są, że bałem się po, bałbym się po prostu wkręcać je z powrotem, bo one są malutkie, żeby się coś nie ukręciło, bo już później jest kaplica. Więc wleciały zestawy takie pod oryginał. To nie są tanie zamienniki, więc no to nie były tanie rzeczy, bo nie ma czegoś takiego w jakimś tanim zamienniku i niestety trzeba było praktycznie jak z oryginału to kupować. Jest trochę tych elementów, więc będziemy zaczynać zabawę. Temacik. E, co do tego motocykla, co tu było jak rozebrałem, ten motocykl miał źle złożone iglice na przepustnicach. W odwrotnej kolejności były pozakładane elementy i sprężynka, która ma dociskać iglicę do dna przepustnicy, była włożona pod iglicę, czyli ją odpychała do góry, tak? Na takie aspekty trzeba uważać.
Eee, bo później właśnie motocykl może zalewać, tak jak w tym przypadku, a tutaj klient mówił, że go zalewa, tak? I to musi być odpowiednio wszystko składane. No a te gaźniki to już w ogóle jest majstersztyk konstrukcyjny. Eee, I tutaj się pomylić w nich, to nawet ja musiałem sam zajrzeć do serwisówki, co i jak musi być złożone, żeby nie popełnić, jak to się mówi, babola przy składaniu. Musiałem sobie ją spokojnie przeanalizować wszystko i dopiero będzie można działać. Ale mówię, są takie aspekty, których nawet nie idzie zauważyć gołym okiem, a jednak są różnice. Tu układ pompeczki mamy złożony jeden, tak? To jest ten cały zespół. I tak, do niego wchodzą dysze. Tu jedna wchodzi dysza, tu wchodzi dysza, niestety i przeważnie, i to musi być bardzo sprawne, są takie zaślepki gumowe. Tutaj już widać, są złożone, one muszą być fabrycznie, niestety wiele wymaga wymiany, a one nie są tanie, bo cztery to ponad sto złotych, takie koreczki, ale one muszą być, bo żeby nie ciągło paliwa tędy, tylko tu przez dyszę, tak? Czyli tu musi być ten koreczek nowy, przeważnie zawsze szczelny. To jest ten temat, tu wkręcamy dyszę, tu wkładamy później yy, uszczelka pod to idzie, tak? Wkładamy uszczelkę, ale nie zapominamy jeszcze, że w tą uszczelkę też tu idzie o-ring. Dziwne, ale tak jest, tak? O-ring ma być i ten o-ring przechodzi przez tam tutka, wychodzi z drugiej strony, tak? I to jest założone wszystko i później zakontrowane tą śrubą, tak? Czyli tu mamy jedną dyszę, tu mamy drugą dyszę, tu mamy trzecią dyszę, tu mamy zaślepki, uszczelka pod tym o-ring tu i tu mamy dokręcony ten. To też wchodzi tylko w jednej pozycji, bo mamy nacięcie, tak? Eee, no i tak, tak wygląda. No, gaźniki są mega skomplikowane, zabawy przy nich jest dużo, a później na to tu pływak zakładamy, tak? Dobra, co zostało, to ustawić poziomy paliw. Tu jeszcze pływaczek muszę z zaworkiem założyć nowym.
Fajna ta piosenka w Radiu Z.
Eee, I poziomy paliw tutaj w tym motocyklu na sucho nie ustawiamy.
Herbata z imbirem. dziewiętnaście minut zostało do siedemnastej.
Trzeba będzie przykręcić dekielek.
No herbatę to można kupić tańszą. Pytanie, po ile imbir? Sklepy coraz częściej stosują, słuchajcie, triki inflacyjne.
Mamy linię i poniżej tej linii musi być odpowiednia wartość paliwa, więc musimy założyć sobie wężyk na przelew, pociągnąć go do góry, podać paliwo na ten gaźnik i sprawdzić, jaki poziom paliwa oczywiście będzie w tak, czyli na płasko.
Bądźcie czujni i mierzcie pieniądze, bo inflacja wciąż dwucyfrowa. A o co w tym wszystkim konkretnie chodzi, to nam w dzieje się teraz wytłumaczy człowiek od waszych spraw Michał Dzieliński. Dzień dobry, Michale. O co chodzi z tymi inflacyjnymi sztuczkami? Tak, dzień dobry. No niby ta sama paczka sera, niby to samo jedzenie w barze, niby ten sam kierunek wakacyjny i niby ta sama cena.
Jaki będzie poziom paliwa, tu jest odpowiedni, odpowiednia wartość, ja już wiem jaka. I to musimy ustawić.
Ale uwaga, w branży owszem, zestaw obiadowy, no dwadzieścia pięć złotych, tylko że teraz to tylko drugie danie.
Jeżeli będzie zła, no to musimy niestety rozebrać, ustawić odpowiednio blaszkę, skręcić znowu i sprawdzić jeszcze raz.
Kiedyś to był zestaw. Zupa, briglie, kompot idźmy dalej.
I tak aż do skutku. Tego na sucho tu nie zrobimy, musimy to robić na przelewie.
Wspomniany ser. Cena nie zmieniła się, tylko że zamiast stu pięćdziesięciu gramów mamy sto
Trochę zabawy było.
Ale poziom paliwa mamy ustawiony, widać, tak? I to metodą niestety przelewową poziom paliwa jest ustawiony. Jest dokładnie tyle, ile ma być poniżej kreski na korpusie. Także ten jeden jest ogarnięty. Dokręcam pozostałe dwie śrubki, bo już tylko na dwie przykręcałem, bo to trzeba było co chwilę odkręcać, dokręcać. Teraz jeszcze tutaj i gaźniki gotowe. Dobra, motorek po długiej walce ustawiony. Tak pracuje. Wszystko pięknie. Git. Tak odpala ciepły. Sprawdzony, wyczyszczony jeszcze dodatkowo, ale nie jest zły, bardzo ładny. Powietrza filterek. Filterek paliwa z przewodami paliwowymi, tymi mniejszymi. Wszystko tu powymieniane. Tutaj też przewody wymienione, także tu mamy wszystko ok. Stare zostają tylko te duże przewody ze zbiornika do zbiornika przelewowego. To czas na podsumowanko. Takie szybkie to tak, w motorku wyregulowane zawory, sprawdzona kompresja, sprawdzone ustawienie rozrządu, sprawdzone łańcuszki rozrządu od razu przy tej okazji, w jakim są stanie. Z tego względu, że nie była pewność, czy tu jest silnik dobrze złożony, bo motorek od początku bardzo kiepsko chodził, jeździł. Później rozebrane gaźniki na części pierwsze, no z gaźników zostały niestety jedynie korpusy, wszystko w środku wymagało wymiany, dysze poniszczone, poobrabiane, strach było wkręcać. Wszystkie membrany, wszystko było do wymiany. Te gaźniki są ogólnie w budowie bardzo skomplikowane, mega. E, więc mają też bardzo dużo, mnóstwo elementów, o-ringów, uszczelek, dysz. E, I to wszystko wymagało wymiany, żeby była pewność, tak? Więc wszystko wleciało nowe, króćce są nowe, wyczyszczony filtr y, powietrza, wymienione przewody paliwowe, te cienkie, filterek paliwa wymieniony, sprawdzona pompka paliwa wspomagająca, tak, bo tutaj jest, bo tu mamy dwa zbiorniki, normalny, do którego wlewamy paliwo i przelewowy tam na dole, więc musi być pompka wspomagająca. Także to wszystko jest wymienione, wymieniony olej w kardanie, podregulowane sprzęgło.
Tak, jeździłem motorkiem, teraz jest wszystko cacy, motorek fajnie jedzie, ciągnie równo, nie dławi się, nie dusi, nie przygasa, fajnie odpala. Także temacik jest ogarnięty. Tutaj, tutaj są wszystkie bebechy, które zostały z takich rzeczy wymienionych. Filterki, króćce i wszystkie membrany i miliony części, bierz wszystkiego z gaźników, tak. To jest wszystko na śmieci, do niczego się nie nadaje. Teraz nic, tylko lać paliwo i robić kilometry. Motorek czeka na odbiór. Pozdro.